Tutaj, a damy tą mega paczkę. Tu mega z 30 rzadkimi kartami. Pierwszy raz się widzę na czacie, więc dla ciebie taka wielka paka. Cegły będzie nosił? Okej, okej. Walachowicz 8-4. Myślałem, że może będzie 8-5. O, i mamy Fabiana Mizerię. Fabian Mizeria, siemaneczko. Dobra, mamy tak. Okej. Mamy tak. Okej. Pana mamy i pana mamy. I teraz te ciebie mogę, a McTominaya muszę sobie, że tak powiem, przepalić szybko w SBC. To szybko go przepalimy. W tym piku mamy. Był McTominay przepalony. I mamy... I tu nie wiem, czy brać Gabriela Martinelliego, czy może Tagliafico. Chyba Tagliafico weźmiemy po prostu po to, że overall ma trochę większy. Może się przyda ten overall. Tamten to i tak nic nie zrobi tak tutaj. 75 plus piłkarzyk. Lecimy tutaj. Oj, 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 oj. Ndidi? Nie. Osimhen. Osimhen. Dobra. Myślałem, że Ndidi może wleci. Czy pokażę składzik? Za chwileczkę, za chwileczkę, bo mam tutaj składzik trochę przemieniony, bo robiłem wyzwania różne. Ale na zmianę tutaj widzimy Norga, więc Norg pojawił się na czacie, dla niego paczuszka leci. Kiedyś z Leno bym się cieszył, bo miał większy overall. Na tą chwilę średnio. Dobra, jakaś kolejna osóbka? Taki stary 75+. Plus? Nie, to chodzi, że overall 75+. Plus. Zobaczcie, o tą pakę mi chodzi, o tą paczkę mi chodzi. To jest paczka sztosiwo, że tak powiem. Aj, na nią czekam. No to tak, paczka dla Jana Cichockiego. Rzadki piłkarz 75+. Plus. Proszę bardzo, Janie, dla ciebie paczuszka, jak najbardziej. Lecimy tutaj. Anglik, PO. Kurde, myślałem, że Walker. Myślałem, że Walker. Z Walkera bym się... Nie? No ja chcę. No to dla Ariediego 75+ plus leci. Starucha. Jeśli ze staruchów to by mógł ktoś polecieć, albo... Okej. Fofana. Fofana, Fofana. Na początku FIFA bym się z niego cieszył. Otwieramy. Ja się patrzę na czat. Znaczy patrzę się na czat. I co wypadło? Patrzę się na sam czat. Co tu poleciało?
Co tam wyleciało? Ikona, co? Kartę graficzną mam do dupy. Casemiro? Casemiro to dobry traf, bo jest 89. Uganda. <laughs> Uganda, no. Dobry traf, bo jest 89. Może dużo kart być w środku jeszcze. Dużo może być kart w środku. I na pewno Casemiro będzie mi pasował pod ikonę. I mocno, ale to mocno zboostował mi właśnie tutaj tę paczkę z ikoną. Co mamy dalej? O Boże, jaka tragedia! Nkunku jeszcze tylko. Powiedz mi, że 4 duplikaty mamy. 4 duplikaty. Mam nadzieję, że w duplikatach jest coś jeszcze potężnego. Ja. Ojej. Ojej, nie otwierajcie tej paczki. To skam jakiś jest. To jest za 3 swapy. Co mamy w duplikatach? Krosa, okej. Okej. Jestem to w stanie zaakceptować, tego Toniego Krosa. Jak najbardziej. Dobra, widzę, że Luisa Alberto muszę przepalić w SBC i Locatelliego też. Więc to by było skamem po pierwsze z mojej strony, bo nie masz jak tego zrobić, nie? Zobaczysz. No dobra, okej. Zaraz zrobię. Otworzę tą paczuszkę i ci zrobię fikołka, tak? I okej, Brozović 8-6. Jej! Pokaż, jak budowlaniec prosił małpkę. Daj małpkę, daj małpkę, majster. <laughs> 187, co za pech. Dobra, sprawdźmy, czy muszę kupić kogoś 8-5. Tak, kogoś 8-5 muszę kupić do składu. Dobra, Acuña? Jest tu Acuña? Nie ma tu Acuñi. Acuña, bo zazwyczaj on jest najtańszy. Paweł Games gra w trampkarzach młodziki czy jak? Za 3 minut zobaczyć mój skład. Spoko. Masz nowy składzik, powinienem go widzieć, ale to... Jak go wystawisz, to sobie go zobaczę, dobra? Acuña, ile teraz Acuña kosztuje? Okej. Ying Yang, papierosy i woda dla Maurycego. Okej, ale Ying Yang to jest dobre wykorzystanie w filmiku jako przewodni materiał, bo Ying Yang to jest równowaga między dobrem a złem, tak? Więc biorąc pod uwagę, jakby Maurycy brał wódę i papierosy, czyli to jest taka równowaga między <laughs> sobą. Popita i woda, o, to takie yin yang. <laughs> Dobry pomysł.
Już jest, spoczko, to zrobię paczuszkę tutaj z ikoną i zobaczymy, co tam wygląda. Dobra, tak naprawdę to tak. Nkunku jest niewymienny, Hummels niewymienny, niewymienny, Acuña wymienny, Maddison wymienny. Sprawdźmy tego Maddisona, bo ja się boję, że on poszedł w górę, jego cena. Wezmę szybko na Futbinie, sprawdzę, ile on kosztuje. Ile kosztuje byle jaki 86. Maddison. 15 tysięcy, dobra, okej, on 15 tysięcy kosztuje. To ma 86, Thiago, okej, Thiago ma 86. 16, <laughs> czyli on jest tańszy od Thiago. Inwestycja w Maddisona to myślę, że to jest inwestycja, która mogłaby się udać w przyszłości, bo w końcu będą potrzebne te informy z wysokim overallem. Czy japoński Maurycy będzie ciekawy? Mógłby być, mógłby być. Postaram się, żeby był. Będę myślał dzisiaj nad japońskim Maurycem, żeby wam go nagrać. Dobra, wymieniamy paczkę i tak oto w ten sposób oddajemy składzik drugi do ikony i zobaczymy, czy dobry zwiastun będzie. Rozbudowa podstawowej wersji ikony. Powiem wam, że mam przeczucie, że <laughs> wyrobi się jakieś gówno, które będzie niegrywalne. Ale co, no zabawa, lecimy z zabawą, no. Jak można powiedzieć, za 50 tysięcy otworzenie takiej paczki z ikoną, to myślę, że okej. Złota paczka piłkarzy Prime, to będzie taki zwiastun, co może być, jaki kraj w tym? Okej. Lecimy. Lecimy. Hiszpania. Rodri 8-7. Spoko, szkoda, że przed chwilą się nie trafił, ale z Hiszpanii to bym chciał Butragueño. Okej. Butragueño byłby dobry. Ndidi Rodri to naprawdę dobra paczka. To naprawdę dobra paczka, biorąc jeszcze pod uwagę, że mamy tutaj dwa duplikaty. Ej, naprawdę, dwa duplikaty i muszę... Aha, Ramsey, poczekaj, ty byłeś wymienny. To wypierdzielaj na listę transferową, elegancko. Dobra. Ward-Prowse czy James? Nie no, James może grać na skrzydle? Nie, nie może. Więc dajmy Ward-Prowse'a, bo mam tam już Walkera i mamy Trenta. I tutaj Abel Ruiz, to też mnie w sumie zadowala.
Chyba że zamiast Abela Ruiza damy tutaj Memema do Maroko. Memem do Maroko niech idzie. Myślę, że jego rzadziej będę trafiał. Hej, oglądam twoje shorty i cię śledzę, fajne są. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, będzie ich więcej, zapraszam. Może Ronaldinho, nie wiem, ja otwieram tą paczkę typowo w ciemno, zakryję oczy, będę miał sam czat przed oczami, więc proszę was o jedno, trolujcie mnie, trolujcie mnie, nie mówcie mi prawdy, nie mówcie mi prawdy, jaka tam będzie karta. Chciałbym, żebyście to zrobili w ten sposób, żeby było powiedziane, że nie mówcie mi, jaka tam jest karta, a postaram się to zgadnąć po czacie. Więc otwieramy tutaj paczkę z ikoną. Ja kieruję głowę tylko już na czat. I tutaj nie widzę, co tam wypadło. Zielonego pojęcia nie mam. Muszę poczekać, aż obraz doleci do was. Widziałem skrawek butów, ale nic nie wiem na ten temat. Ojejku, żebym sobie nie podejrzał przypadkiem. To wrzucę, spoko. Ja dalej patrzę się tutaj w razie czego do was. Nie wiem, kto to jest. I czekamy na trole, czekamy na trole. Mówcie, kto to jest. Nie, nie mów, że Nakata. Jak Nakata, to będzie kurde. Nie, jak Nakata, to nie, ja jestem załamany. No okej, wiem, że to nie Nakata. Bo mam nadzieję, że tutaj Bartek powiedział, <laughs> że nie najgorzej. Powiedzcie mi overall tej karty. Napastnik, uuu. Okej. Lina jakiś, okej, czyli nie trolujecie teraz, czyli to wypadł mi Lineker. Okej, Lineker. Kurwa, mieszane mam uczucie do Linekera. Ciężko powiedzieć, ile on kosztuje. Wysoka, niska. Sztuczek nie ma. Czy on by się załapywał tutaj na ten styl gry? Możliwe, żeby się załapywał na Legend. Kurde, miałem Szewczenko już Szewczenko już przepaliłem w SBC, więc myślę, że on jest pokroju Szewczenko. Myślę, że on nie będzie dużo warty. Ja obstawiam takie 200 tysięcy, może 150. Już ci wysyłam, jak się ze mną skontaktować.
O! Masz na czacie, wysłałem ci Instagrama. Dobra, porównaj. 7... O Boże, jaki żal! Wiedziałem, że on jest nic wart. Wiedziałem, że on nic nie jest wart. Kurde! Ach! Ach! Kurde no. Druga paka z ikoną, drugi fail. Ja nie mam szczęścia do tych dobrych paczek w tej Fifie. O Boże, tragedia. Dobra, jaki content jest? 18, to jeszcze nie ma. Ajajaj. Ajajaj. Ale przetestujemy go. Będziemy teraz grali w Division Rivals z Anglikami, więc go przetestujemy na pewno. Wsiądzie koło Petera Croucha. Paweł Games, nie wiem, jak mam zobaczyć twój skład w tym momencie. Masz go na shortsach, na swoim kanale, tak? Bo jak masz go na swoim kanale, to sobie go wpiszę szybko na YouTube i będę miał to. Już, chwila, czekaj, już wpisuję twój sobie skład na YouTube. Paweł Games. Paweł Games. Mhm. Dzięki ci wielkie. Spoczko, nie ma problemu, napisz tam. Nie ma problemu, zapraszam. W topa? W topa troszeczkę z tym. Nie jestem zadowolony. Dobra, nie mam, nie wiem. Skład choroby, Głogów, Dawid, Hans. Ja nie wiem, gdzie ty masz ten skład wstawiony swój. Ja tu nic nie widzę takiego. Nic nie widzę. Ani na shortsach, ani nigdzie. Nigdzie nie masz tego składu wstawionego.
Pozostają Wiktor Kaczorowski i Krzysztof.
Będzie Dawid
Nie. Nic nie masz wstawionego, więc nie mam jak tego zobaczyć. Dobra, lecę, bo muszę się jeszcze ogarnąć, a jutro do roboty. Trzymaj się, Ready, miłego życzę. Ajajaj. Kurczę, chłopaki. Nie jestem zadowolony. Chłopaki, dziewczyny. Powitam Monikę. Nie jestem zadowolony tutaj z tego trafu, tej ikony. Co poradzić? Składu to na pewno mi nie zmieni. Jejks! A teraz podejdziemy do prawdziwych emocji. Tak naprawdę. Jako pierwszy, ale ja tam nie mam twojego, nic nie mam. Skład Chrobry, Głogów, Dawid, Hans, zastępca Cristiano Ronaldo. Mam coś takiego, twojego shorta ostatniego. Więc tak wygląda twój kanał, więc nie wiem, co tam mogę sobie zobaczyć.
Bo tobie chodzi o skład z FIFA. Dobra, mamy tu Anglika, tak. Skład angielski. Co się pozbyłem? Kogo się tu pozbyłem ze składu angielskiego, żeby mi tutaj dało do koncepcyjnego? No ładuj się szybciej. Godzinę będzie się ta konsola teraz tutaj. Dobrze, że nie odleciała. A, Madisona się pozbyłem i Trippiera, faktycznie. Ale za Madisona mamy tego. Okej. Bardzo mnie to cieszy. Za Madisona mamy Sakę. Za Madisona mamy Sakę. Tu sobie damy ciebie. Za tego Trippierka. Trippierek sobie poleci, a ja dam sobie tutaj jeszcze na atak. Siemano Dawidol, witam. Na atak sobie dam nowy traf, nową ikonę, która wpadła u mnie. Ajaj. Panie Gary Lineker. Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, tu mamy Warda Prowse'a, więc Bellingham na razie sobie wleci. Czy mogę paczkę? Nie mam już paczek dostępnych, mordeczko. Nie mam na tą chwilę dostępnych paczek, więc nie możesz paczki, bo nie mam żadnej dostępnej. Dobra. Abrahama zdejmiemy na razie na ławkę i sprawdzimy sobie tego Linekera, jak on gra w pierwszym składzie. I zmienimy pozycję Kentowi, tak naprawdę. Ryan Kencik, pyk. No ja czuję, że ten Ryan Kencik może odmienić mi tutaj mecze. Nie wiem, czy z ławki go wrzucać, czy nie. Zobaczymy tak na szybko. Division Rivals, szósta liga. Myślę, że nie będzie najciężej. Powinienem wygrywać te mecze. Ojojoj, jaki ping. Dlaczego taki ping? Nie, nie, kolego, ja z tobą nie gram, jak ty masz taki ping. W żadnym wypadku. Ja powinienem mieć 4 pingu, 5 pingu, 12, a nie 120. Tu jest z tobą problem. Ten obrońca trochę mnie tutaj... A, Chilwell nie ma pozycji. Okej, dajmy Chilwell, chodź. Masz pozycję, bo to i tak darmo, nie? I tak za brązową paczkę. Więc masz Chilwell tutaj pozycję. Jak za darmo, to można mu dać. Nawet na towarzyskie mecze. 34 pingu, no i teraz lepiej, no. 34 opóźnienia można grać. W sensie muszę poczytać, co zrobić, żeby to światło tak nie padało z tyłu, wiecie? Myślę, że... Magda, jakbyś włączyła na chwilę tam światło? Na sekundę. Weź zobacz. Bo chcę zobaczyć, czy będzie dalej mi światło z tyłu skakało. Już możesz włączyć, bo sobie sprawdzę.
I lepiej, i lepiej. Czyli to światło z tamtego pokoju, czyli oświetlenie na mnie jest dobre, tylko światło z drugiego pokoju jest złe. Okej, będę wiedział na tę przyszłość. Okej, gościu, co ty odkurzasz tutaj? Ja wiem, że ty musisz rozegrać mecz i to mi się nie podoba, bo masz Hiszpanów, co jest problematyczne dla mnie, bo ty musisz rozegrać mecz, a ja muszę go wygrać, czyli prawdopodobieństwo, że zagramy cały mecz jest bardzo duże. Chyba że w pierwszych minutach po prostu tutaj jopnę ci brameczkę. Gary Lineker, pierwsze wejście w pole karne, ale niestety za przeproszeniem. Pięknie, pięknie. A ja mówiłem, że on jest zły. Słuchajcie, ten ma Gary Lineker ucisza tutaj widownię. Chciałeś mi skwikselować, Danielo. A tu jednak, co poradzić? Jestem gość, strzelam ci bramkę w pierwszej tutaj akcji. No, powiem, że ciekawy, ciekawy dribbling ma. Jeszcze jak mu dać myśliwego, może będą z niego ludzie. Nie mówię, że do podstawowego składu, ale jako zmiennik? Czemu nie? Się głupio nie trzyma tej piłeczki.
Nie jest
Oj, to było już... Saka trochę przesadził tutaj z tym sprintem w środek.
Wyszła sama wstałam, wyszła sobie w pakiecie.
Powodzenia, powodzenia, dziękuję. Jak tam?
A ja jej poszłam potem do tej
Co? Ja też gram mecz, aha, spoko. To może ze sobą zagramy przez przypadek. <laughs> Jak będziemy w tym samym czasie grali. A na jakiej konsoli grasz, mordeczko? Dawaj, dawaj go. Hyp. I pięknie wyczyszczona jego ofensywna akcja.
Wczoraj ja na filmiku
Zagramy przez papieża tutaj, przez Pope'a. Okej, go, let's go. Saka do odgrywania do tyłu, pyk, pyk. No i elegancko i sobie chłop nie wie, co się dzieje już. On już lata tutaj na full pressingu w moją stronę, a ja sobie ładnie rozgrywam piłeczkę.
To ja nie wiem. Nie pamiętam, która była, nie wiem, która była godzina trzecia.
Okej, pięknie.
Nie no, ja czasami to było wcześniej, bo ja byłam o drugiej. No, o drugiej.
I Peter Crouch. Peter Crouch z Linekerem na zmianę. Jak coś, to napisałem na Insta. Spoko, spoko. O 19 odpiszę, dobra? Bo przed 19 będę kończył live'ika, to odpiszę po 19 albo w trakcie, tak koło 19 odpiszę. Zobaczę, o co biega. Albo nie odpiszę, jak nie będę zainteresowany. <laughs> Nie no, odpiszę tak czy siak.
Dobra,
Ale nie, to mi była pójść do Petera Croucha, ty mi podałeś tak.
No dobra, to jutro oczywiście
Okej, powiem wam, że nie głupio się gra. Nie głupio się gra tymi Anglikami przeciwko tutaj tym Hiszpanom. Tym bardziej, że Hiszpania nie ma zbyt dobrych tutaj zawodników w tej Fifie.
No,
Oj, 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 Pedri, Pedri, Pedri! No i Pedri mnie tutaj porobił. Śmieję się, a tu mam. Jaki klub lepszy, Real Madryt czy Barcelona? Jeśli chodzi o piłkarzy w Fifie, to Real Madryt. Jeśli chodzi o realnie, to uważam, że też no, Real Madryt na tą chwilę. Czy wolę Real Madryt? Raczej ja się kieruję w ligę angielską, Liverpool, więc mam jedne takie, wiesz, flashbacki z finałów Ligi Mistrzów na temat Realu Madryt, co mogę poradzić. Ale nie pawam do nich nienawiścią jakoś. Nienawiścią.
Też tak do szkoły.
Będę bardzo wdzięczny. Spoko, spoko. Po 19 odpiszę, bo teraz jestem w trakcie live'ika, to wiesz, gierki, live'ik, te sprawy. Nie będę po prostu zaglądał na Instagrama.
Najczęściej
Okej, mamy to. Ładnie, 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 panowie. 3-1. 30 minuta. Głupią bramkę straciliśmy. Szkoda tej brameczki. Myślę, że on napawa go dalej nadzieją, tego gracza. Dalej się trzyma w ryzach, ale on się będzie musiał tak czy siak otworzyć, więc podejrzewam, że będzie łatwo wygrać ten meczyk. Choć jeszcze
Tak.
nie witajmy się z gąską.
A jutro chyba będzie.
Dobra, cyk.
Jutro chyba będzie.
Cyk, pięknie. Peter Crouch, ładnie. Powiem wam, że jestem zdziwiony tego, jak się ten Crouch rusza. Jak on ma tak tyle centymetrów wzrostu i w ogóle.
Nie bo ja pojedzie gra.
A on ładnie się rusza w tej Fifie. Jako ten hero. Ja go chciałem sprzedawać, ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby sobie nim trochę nie pograć dla fanu. Oj, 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 pięknie! Ale mnie Pope uratował.
Nie, bo to nie mam, nie wiem
Mamy Ryana Kenta, legendę FIFA. Której Kent był legendą FIFA? 19 czy 20? 20 chyba, co?
Dobra,
Chyba w 20 był taki Kencik właśnie bardzo mocny.
Dobra, w sumie może 13 będzie, no nie wiem, dobra, zadzwonię, zaraz
Kto nie też stracił bramki przez Kenta, to widocznie nie grał w FIFA. Nawet jak nie grałeś w FIFA, to i tak przez niego traciłeś bramkę. Okej, okej, dobra. On frajersko chce mi strzelić bramkę, bo chce podejść sobie pod linię. Ale ja mu tam jednak nie pozwalam za mocno. Choć boję się tego mojego srebrnego zawodnika, że on nie będzie miał później kondycji. Ale to w razie czego tam kogoś damy, zamienimy go w drugiej połowie. <laughs> Proszę bardzo, jaki kibic Realu Madryt tu mi się pokazał na czacie.
A twój ulubiony piłkarz Realu Madryt, który obecnie gra, to? Tak się spytam, kto jest najbardziej taki lubiany? I mamy czwartą brameczkę. Tu piękna sprawa. Ej, kolego, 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 właśnie, właśnie. Kto jest twoim ulubionym tam piłkarzem? Możesz sobie napisać tam na czacie. Jestem ciekaw, kto jest właśnie ulubiany. Czy to jest Eden Hazard? Chyba tak, chyba Eden Hazard jest najbardziej lubiany teraz w Realu Madryt.
O.
<laughs> Utracono z przeciwnikiem. Yeah. Bardzo dobrze, bo zagrał do pierwszej połowy, mógł grać drugą połowę. Siemano Damian, witam.